Defibrylator Zoll X Series jest to rozbudowany monitor funkcji życiowych z opcją defibrylacji przeznaczony do pracy w zespołach ratownictwa medycznego, jak również na oddziałach S O R i anestezjologii, na przykład jako wyposażenie zespołów reanimacyjnych, które muszą przemieszczać się po terenie całego szpitala. Jako że jest to urządzenie transportowe, to waży zaledwie pięć i trzy dziesiąte kilograma z akumulatorem i papierem oraz z pełnym wyposażeniem, czyli wszystkimi akcesoriami i torbą, ponad osiem kilogramów. Defibrylator umożliwia wykonanie wszystkich procedur z zakresu elektroterapii, a więc możemy przeprowadzić procedury defibrylacji, kardiowersji, stymulacji, jak również posiada funkcję monitorowania dwunastoodprowadzeniowego E K G z opcją teletransmisji zapisu E K G do wybranych destynacji. W zależności od konfiguracji defibrylator może być wyposażony w następujące funkcje monitorowania pacjenta: saturacja, nieinwazyjny pomiar ciśnienia, kapnometria, inwazyjny pomiar ciśnienia, jak również pomiar temperatury. Defibrylator Zoll X Series wyposażony jest w funkcje alarmowe informujące, które posiadają różny priorytet. W zależności od priorytetu alarmów w górnej części urządzenia świecą się różne diody. Dioda pierwsza, która świeci się na kolor czerwony, są to alarmy informujące o stanie, o stanie zagrożenia życia pacjenta. Dioda druga jest to dioda żółta, informująca o, mm, dotycząca alarmów technicznych, na przykład e, takich, że jest odłączony czujnik do pomiaru saturacji lub też skończył się papier w drukarce. Jest jeszcze dioda zielona, która informuje nas o przesyle danych i świeci się ona na przykład w trakcie transmisji dwunastoodprowadzeniowego E K G. Defibrylacja z wykorzystaniem defibrylatora Zoll X Series. Biorąc pod uwagę potrzeby personelu, niezbędna jest możliwość wykonania szybkiej defibrylacji. W sytuacji, gdy u pacjenta zostaje wykryty rytm zagrażający jego życiu, z automatu uruchamiają się w defibrylatorze alarmy informujące nas o tym. I jedyne czynności, które należy wykonać, to naładować defibrylator i, je, i go rozładować. Maksymalna energia defibrylacji wynosi dwieście dżuli. Defibrylator ustawiony jest w taki sposób, że zapewniona jest eskalacja energii i pierwsze wyładowanie ustawione jest na sto dwadzieścia dżuli, drugie wyładowanie na sto pięćdziesiąt dżuli, trzecie i każde kolejne na trzysta dżuli. W sytuacji, w której na defibrylatorze pojawia nam się rytm podlegający defibrylacji. Tak jak wcześniej wspomniałam, uruchamiają się alarmy. To, co musimy zrobić, to oczywiście wcisnąć przycisk ładowanie, potwierdzić, naładować defibrylator do wybranej energii i rozładować go. I w tym momencie, jeżeli defibrylacja była skuteczna, no to na ekranie oczywiście widzimy prawidłowy rytm serca. Defibrylacja może być przeprowadzana za pomocą elektrod jednorazowych lub też za pomocą łyżek twardych. Jeżeli mamy do czynienia z pacjentem, u którego na przykład wykryto rytm niepodlegający defibrylacji, a więc na przykład asystolię, to wówczas oczywiście zgodnie z procedurami rozpoczynamy prowadzenie resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Defibrylator Zoll X Series wyposażony jest w funkcję informacji zwrotnej o jakości ucisku. Co to znaczy? To znaczy, że w czasie rzeczywistym możemy obserwować, w jaki sposób uciskamy klatkę piersiową pacjenta. Aby móc tego dokonać, do defibrylatora musi być podpięta elektroda jednorazowa, która dodatkowo wyposażona jest w czujnik ucisku. I na tym czujniku układamy ręce w trakcie uciskania klatki piersiowej. A więc jeżeli w sytuacji, w której mamy do czynienia z pacjentem, u którego na przykład jest asystolia, ja zawieszę alarm, żeby nam nie, przes- nie przeszkadzał, żeby było dobrze słychać, i zaczynamy uciskać klatkę piersiową, to wówczas na dole pojawia się prostokąt. W tym prostokącie jest informacja o głębokości uciśnięć klatki piersiowej. Jeżeli zacznę uciskać za płytko, to wówczas cyfry zaświecą się na kolor żółty. Jeżeli uciskam pomiędzy pięć i sześć, tak jak w przypadku dorosłych jest to wymagane, cyfry są zielone. Kolejnym parametrem jest częstość ucisków. Jeżeli uciskam poniżej stu, to oczywiście cyfry są żółte. Jeżeli przyspieszę zgodnie z wytycznymi i będę uciskać z częstością powyżej stu, to cyfry są zielone. Kolejnym parametrem jest informacja o relaksacji klatki piersiowej. Jest to, jest to prostokąt, pionowy prostokąt, który jak widać jest albo biały i wypełnia się na kolor biały w sytuacji, gdy dobrze relaksuje klatkę piersiową. Gdy opieram się na niej za bardzo, to prostokąt jest tylko i wyłącznie częściowo zapełniony na kolor biały. Na samym końcu jest romb. Romb jest to, wskazuje nam wartość, na, na wartość ciśnienia perfuzji wieńcowej. Jest to wartość wyliczona algorytmicznie w oparciu o trzy pierwsze wcześniejsze wartości. Nad e, Nad e, wspomnianym rombem e, widnieje e, licznik czasu R K O, czyli informujący nas, ile czasu pozostało do, e, pierwsze, do każdego, do upływu cyklu dwuminutowego prowadzenia resuscytacji krążeniowo-oddechowej. W momencie, gdy przestałam uciskać klatkę piersiową, e, pacjenta, to uruchomił się również też, e, licznik bezczynności R K O, informujący o tym, przez jak długi czas nie uciskamy, e, klatki piersiowej pacjenta. Defibrylator oczywiście wyposażony jest również w metronom, e, który może tykać, e, w sposób ciągły lub też może uruchamiać się w sytuacji, gdy częstość ucisków spada, e, poniżej stu uciśnięć na minutę. Wszystkie wyżej wymienione parametry, zgodnie z wytycznymi Europejskiej Rady Resuscytacji, należą do grupy krytycznych czynników warunkujących powrót spontanicznego krążenia u pacjenta, e, a ich, e, obserwacja daje możliwość poprawy jakości prowadzonego R K O w czasie rzeczywistym, jak również możliwość późniejszej analizy danych, e, z prowadzonej akcji resuscytacyjnej, czyli przeprowadzanie debriefingu. Defibrylator Zoll X Series wyposażony jest w jeszcze jedną funkcję mającą wpływ na poprawę jakości prowadzonego R K O. E, jest to funkcja See-Through C P R. E, jak wiemy, uciskanie klatki piersiowej wprowadza artefakty do zapisu E K G. Funkcja filtru cyfrowego na bieżąco filtruje artefakty związane z uciskaniem klatki piersiowej. Daje to możliwość oceny, bez przerywania uciśnięć, jak obecnie jest zorganizowany rytm serca i tym samym pozwala na ograniczenie przerw w uciśnięciach klatki piersiowej. Proszę obserwować drugą krzywą na ekranie defibrylatora. W momencie, kiedy zaczynam, e, uciskać klatkę, e, klatkę piersiową, e, widać, że druga krzywa reprezentuje nam inny zapis niż, e, krzywa pierwsza. Krzywa pierwsza jest to zapis, e, ucisku klatki piersiowej z artefaktami, natomiast druga krzywa jest to krzywa odfiltrowana. Tym samym, jeżeli wiemy, że mamy rytm, który podlega defibrylacji i dobiega nam końca, e, dwuminutowy okres prowadzenia resuscytacji krążeniowo-oddechowej, e, przed oderwaniem rąk i przed upływem tego dwuminutowego okresu uciskania klatki piersiowej możemy wcześniej naładować defibrylator, ocenić rytm serca i, e, wykonać defibrylację, jeśli jest ona zalecana.
Tak jak wcześniej wspominałam, defibrylator Zoll X Series jest to urządzenie, które posiada rozbudowane funkcje monitorowania pacjenta. Jedną z takich funkcji jest pomiar saturacji w technologii Masimo, a więc standard i technologia, która umożliwiają wykonanie pomiarów bez zakłóceń. W standardzie w zestawie z defibrylatorem znajduje się klips dla dorosłych wielorazowego użytku. Oczywiście wszystkie klipsy z, z te-, w technologii Masimo, czy też wielorazowe, czy też jednorazowe, dla dorosłych, dla dzieci, e, mogą być wykorzystywane z tym urządzeniem. E, po podłączeniu, e, klipsa na ekranie oczywiście także wyświetla się, e, krzywa saturacji. Pomiar ciśnienia z wykorzystaniem defibrylatora X-Series. W defibrylatorze Zoll X Series dostępne są trzy technologie pomiaru nieinwazyjnego ciśnienia. Aparat sam dobiera, dobiera metodę pomiaru w zależności od stanu pacjenta i warunków, w których wykonywany jest pomiar ciśnienia. Pierwsza metoda jest to pomiar w trakcie napełniania mankietu, e, który umożliwia skrócenie czasu pomiaru ciśnienia do maksymalnie trzydziestu sekund. Średnio pomiar wykonywany jest w czasie piętnastu sekund. E, funkcjonalność ta jest pomocna w przypadku e, pacjentów z niskim ciśnieniem. Drugi typ pomiaru to jest pomiar metodą tradycyjną oscylometryczną, a więc w trakcie spuszczania powietrza z mankietu. I trzecia metoda to jest tak zwana metoda Smart Cuff, a więc pomiar ciśnienia przy artefaktach, na przykład jeżeli pacjent ma drgawki lub też słabe tętno i w niektórych arytmiach. Pomiar ten jest możliwy dzięki synchronizacji pomiarów ciśnienia z załamkiem R pacjenta. Jak można zauważyć, w przypadku y, pomiaru ciśnienia przewód do pomiaru ciśnienia jest inny niż w standardowych ciśnieniomierzach, gdyż y, przewód jest dwukanałowy. Związane jest to między innymi z tym, że, że defibrylator umożliwia pomiar ciśnienia w trakcie napełniania mankietu. Z defibrylatorem w standardzie dostarczony jest mankiet wielorazowego użytku, który łatwo można wymienić, gdyż jest on mocowany na szybkozłączkę. Mankiety te można sterylizować w całości, dodatkowo jest na nie dwa lata gwarancji. Pomiary ciśnienia mogą być wykonywane manualnie poprzez naciśnięcie przycisku na panelu przednim, jak również mogą być wykonywane automatycznie w ściśle określonych przedziałach czasu, które możemy zmieniać od minuty do sześćdziesięciu minut. Jeżeli chcemy wykonać pomiar manualnie, to wciskamy przycisk.
Będą mogli Państwo zaobserwować, w jak szybkim czasie pojawia się wynik pomiaru. Defibrylator posiada jeszcze jedną funkcjonalność, która przydatna jest na przykład w przypadku pacjentów we wstrząsie hipowolemicznym. Jest to ciągły pomiar ciśnienia, tak zwana funkcjonalność TurboCuff, gdzie defibrylator wykonuje kolejne pomiary w liczbie możliwej do przeprowadzenia w ciągu pięciu minut. Kolejną przydatną funkcją w defibrylatorze X-Series są prekonfigurowalne tryby pracy dorosły, dziecko i noworodek, które są możliwe do wyboru z poziomu menu głównego. Co te tryby nam umożliwiają? Przede wszystkim jest to funkcjonalność, która przyspiesza i upraszcza obsługę defibrylatora. Po zmianie trybu pracy automatycznie zmianie ulegają protokoły defibrylacji, ustawienia progów alarmowych mierzonych parametrów, czyli tym samym ograniczamy zbędnie, zbędne uruchamianie się alarmów oraz chociażby zmieniają się ustawienia zakresów pomiarowych e, ciśnienia, e, czyli w tym samym mamy pewność, że na przykład nie przepom-, nie przepompujemy mankietu e, u dzieci. Wyobraźmy sobie, że mamy pacjenta, którego stan jest stabilny i doskonale o tym wiemy, ale na przykład jego saturacja jest poniżej e, założonego w defibrylatorze stanu, stanu alarmowego. W związku z tym w przypadku takiego pacjenta e, co jakiś czas uruchamia się alarm saturacji i tym samym, e, i tym samym personel zmuszony jest do tego, aby ten alarm e, co jakiś czas zawieszać. Defibrylator X-Series umożliwia obejście takiego stanu rzeczy. Wyposażony jest w funkcję zbiór stat, która umożliwia odstępstwo od stanu normalnego w zakresie parametrów. Czyli mamy przycisk, po którego wciśnięciu z automatu dopasowywane są parametry defibrylatora do aktualnego stanu pacjenta. Tym samym defibrylator od tego momentu nie będzie informował chociażby o tym parametrze saturacji. Funkcjonalność dotyczy wszystkich parametrów pacjenta, które są monitorowane. Saturacja została tutaj podana jako przykład.
W zespołach ratownictwa medycznego, jak i w przypadku zespołów reanimacyjnych na terenie szpitala, niezbędnym jest posiadanie możliwości rejestrowania dwunastoodprowadzeniowego zapisu E K G, które może być potrzebne do, do konsultacji, do dalszej konsultacji. Dlatego też defibrylator wyposażony jest w tryb monitorowania dwunastoodprowadzeniowego E K G. Po wejściu w ten tryb na ekranie widoczne są wszystkie odprowadzenia. Widoczne jest wszystkie dwanaście odprowadzeń. Dodatkowo defibrylator wyposażony jest w funkcję teletransmisji do dowolnej wcześniej zdefiniowanej listy odbiorców. Wykonanie teletransmisji jest bardzo proste, bo polega na wykonaniu, na pobraniu zrzutu danego zapisu, a następnie pojawia się kopertka, która umożliwia wysłanie do danego odbiorcy, który wyświetla się na, na, na określonej tutaj liście. Przydatną funkcją umożliwiającą stosowanie defibrylatora X-Series jako monitora funkcji życiowych jest ekran z dużymi, z dużymi cyframi. Mamy trzy tryby pracy ekranu defibrylatora. Pierwszy, na którym widoczne są krzywe, możemy wyświetlać do, maksymalnie do czterech krzywych, jak i również z parametry, określone parametry. Ekran z trendami funkcji życiowych wyświetlanymi, które wyświetlane są tabelarycznie i pozwalają na obserwowanie, jak poszczególne parametry zmieniały się u danego pacjenta, jak i również ekran z dużymi, e, samymi dużymi cyframi, który ułatwia e, wykorzystywanie urządzenia e, jako monitora funkcji życiowych. Defibrylator może być również wyposażony w funkcję e, pomiaru kapno, czyli tak zwaną kapnometrię, kapnografię. Monitorowanie E T C O dwa uruchamiamy poprzez naciśnięcie po prostu przycisku C O dwa. Wykorzystywane jest tutaj, służy ono do, do monitorowania pacjentów zaintubowanych, jak i niezaintubowanych. Natomiast pozwala na sprawdzenie położenia rurki intubacyjnej w tchawicy pacjenta, monitorowanie wydajności wentylacji podczas prowadzenia resuscytacji krążeniowo-oddechowej i unikanie tym samym hiperwentylacji, Monitorowanie jakości uciśnięć klatki piersiowej, jak również identyfikację powrotu spontanicznego krążenia krwi u pacjenta i prognozowanie w trakcie prowadzonej resuscytacji.